Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Szybki Strzał. Dawno nie było. Dzisiaj zrobię sobie szybki strzał na Blaster Boxie. Blaster Box, fajna sprawa, może przyniesie mi szczęście. Tutaj mamy Hazarda i Ibrahimowicza, oczywiście saszetka z Euro 2016. Dobra, lecimy, zobaczymy, czy coś fajnego mi wpadnie. Ojoj. Ciężko. Ktoś się pytał, czemu otwieram jedną ręką, no bo żeby było bardziej hardkorowo. No ale tu kurczę coś ciężko. Próbowałem otworzyć jedną saszetkę, ale mi się Blaster Box wyślizgnął i poleciał sobie na ziemię. O dobra, udało mi się jakoś. To idzie na bok. No i będziemy robić to w ten oto sposób. Dobra, lecimy. Co my tutaj mamy? Bazóweczka. Dobra, dalej. Co to tak te wszystkie karty są poobkręcane? Griezmann. Kolejna karta Eleven z Islandii. Ale powyginałem trochę te karty. O, karta numer 1. Belgia, Czeska Republika i Niemcy. No a to już chyba nic nie będzie. No i tu mamy kolejną bazówkę. Balta. I ostatnia bazówka. Szydorczuk. Dobra, moi kochani, to by było na tyle. Blaster Boxik przyniósł mi dwie karty specjalne, takie jakie widzicie na załączonym obrazku. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Pa, pa!